Cześć wszystkim, z tej strony HardReset Info i dzisiaj pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktu w telefonie OPPO A czterdzieści. Na początku musimy wejść w telefon, a następnie wejść w kontakty. Teraz wybieramy pierwszy kontakt, który chcemy, którego chcemy zmienić obrazek i musimy kliknąć w tą ikonkę długopisu. Teraz musimy kliknąć dodaj zdjęcie. Teraz możemy wybrać spośród zdjęć na urządzeniu, zdjęć Google lub ilustracji. Spośród, żeby wybrać zdjęcie na urządzeniu, musimy kliknąć galeria. Teraz możemy wybrać nasze zdjęcie z galerii. Teraz musimy kliknąć zapisz. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć!